Cześć, tu Rosa, witajcie w kąciku Retro Gracza. Jak już widzieliście po tytule, mamy oficjalny update softu do A500 Mini. Aby go pobrać, musicie wejść na stronkę producenta, zajść do zakładki Support i tam znajdziemy informację o możliwości pobrania najnowszej wersji firmware'u. Klikamy na Update the Firmware i jak sami zaraz zobaczycie, mamy tam informację, że wyszła wersja 1.1.0. Co nowego dodali? No wreszcie, jak sami już widzicie, od samej góry mamy dodanie korzystania z dyskietek, czyli z plików ADF. Dodatkowo dodali nam jakąś playlistę i inne rzeczy, których jeszcze nie sprawdziłem. Chyba najważniejsze w tym wszystkim jest, że pliki ADF da się teraz oficjalnie odpalić z tego sofciku. Dobra, przechodzimy na dół, klikamy download. Otworzy nam się kolejna stronka i tam u góry po prawej stronie mamy taką ikonkę, którą musimy kliknąć. No i wtedy zacznie się pobieranie tego softu. Jak sami widzicie, plik nie jest duży, tak więc szybko to się powinno nam skopiować. Oczywiście, jeżeli macie szybsze łącze, to będzie to troszeczkę szybciej niż u mnie. Dobra, plik jest już pobrany. Tak więc teraz podłączcie swój pendrive do komputera i skopiujcie ten plik na wasz USB stick albo pendrive. Ja wam to już pokażę, w jaki sposób to zrobić, czyli mamy tutaj to, przesuwamy do naszego pendrive'a, do głównego katalogu. Plik został skopiowany, no i nie pozostaje nam nic innego, jak odłączyć pendrive od komputera i podłączyć go do naszej A500 Mini. Jak sami widzicie, A500 Mini odpaliłem. Na początku pokażę Wam, że nie mam jeszcze zainstalowanej tej wersji. Wchodzimy w opcje zaawansowane, informacje systemowe i tam jeszcze jest informacja, że posiadam wersję 1.0.0. Dopiero teraz, gdy podłączę pendrive'a, zrobimy update w taki sposób, jak każą producenci. Pendrive już podpiąłem, powinno zaraz wyskoczyć, jest już ikonka tu z lewej strony. Dobra, znowu wciskamy menu, wchodzimy w opcje zaawansowane, ponownie do informacji systemowej. Teraz powinniśmy mieć informację o tym, że sofcik został rozpoznany. Tak jest. Klikamy aktualizację i nie ruszamy nic do czasu zakończenia aktualizacji. To nie powinno potrwać długo.
Potem nastąpi restart A500 Mini i powinniśmy mieć nowy sofcik, jeżeli wszystko się udało. Miejmy nadzieję, że teraz komputer wystartuje na nowo. Tak jest, czyli wszystko chyba poszło po mojej myśli. Jeszcze wejdziemy w informacje o systemie, sprawdzimy, czy aktualizacja naprawdę została dokonana, czyli znowu menu, opcje zaawansowane i sprawdźmy, czy mamy 1.1.0. Mam to! Dobra, no więc sprawdźmy teraz, jak się zachowuje odpalenie plików ADF. Klikamy na nasz pendrive, wejdźmy w ADF i ja może odpalę oczywiście standardowo Dreada. <laughs> Zaznaczam na A i możemy wcisnąć jeszcze menu, aby ustawić parę rzeczy. Jak sami widzicie, na samym dole możemy teraz wybrać sobie pomiędzy A500 z Kickstarterem 1.3, A500 Plus, 1200 i tak dalej. Ja przestawię na A500, bo chyba w sumie albo na 500 Plus, żeby mieć 1 MB RAMu. Oczywiście możemy to zwiększyć tam wyżej, no ale zostawmy tak, jak jest. I spróbujmy odpalić teraz naszego Dredzika. Zobaczymy, czy to się nam uda. Już po nagraniu zauważyłem, że w ogóle w menu i w całej grze nie miałem dźwięku, ale to nie jest wina mojej A500 Plus, bo w telewizorze miałem dźwięk. Po prostu coś się stało z graberem i nie dodał dźwięku. Dobrze, czy gra odpali się? No powinna się odpalić, słuchajcie. Troszeczkę to trwa, bo wiadomo, jest to teraz ustawione na A500 Plus, tak więc czas oczekiwania na dogranie gry jest wolniejszy, aniżeli gdybyśmy to odpalili z pliku LHA. Ale summa summarum gra powinna się odpalić. I tak w rzeczywistości jest. No jak sami słyszycie, nie ma dźwięku. Słuchajcie, wiem, że jest jeszcze możliwość dodania plików wielodyskowych, przyciskając w dodaniu dyskietki pierwszy, dociskając przycisk R, aby dodać kolejną. Jeszcze nie rozkminiłem to dokładnie, jak to działa, bo gdy nawet dodałem dyskietkę plik, komputer prosił o kolejne dyskietki, więc nie pokazałem tego jeszcze w materiale. Jak sami widzicie, to działa, czyli pliki jednodyskowe na pewno możemy odpalić. Gdy będę wiedział coś więcej, oczywiście pokażę Wam to na kanale, poinformuję Was o tym. A z mojej strony na razie to wszystko. Jest nowy update, pobierzcie, nagrajcie i cieszcie się możliwością korzystania z ADF-ów. Pozdrawiam Was serdecznie, do następnego razu. Cześć, miłego weekendu!